City lights, all this doubt around me, damn, but look, I got it right. Don't you try to hit me now, you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck this where you at because you never tried. Want a better
Dzień dobry z rana. Słuchajcie, my już jesteśmy na lotnisku od godziny szóstej dwadzieścia pięć. Musieliśmy dzisiaj o piątej rano wstać, żeby tutaj dojechać na czas. No a nie położyliśmy się najwcześniej, bo o godzinie drugiej, więc były cztery godzinki spania. Ale czego się nie robi dla podróżowania, więc dzisiaj jedziemy sobie do Chorwacji i witamy się z Wami w Splicie.
Tak, także bądźcie z nami i widzimy się już na miejscu. No i dotarliśmy właśnie do Splitu i powiem szczerze, że spodziewaliśmy się troszeczkę lepszej pogody, patrząc na to, że trafiliśmy do Chorwacji.
Słuchajcie, leciliśmy tutaj dwoma lotami, mieliśmy przesiadkę w Wiedniu, mieliśmy dłuższą przesiadkę niż same loty. Pierwszy lot trwał półtorej godziny, później mieliśmy trzygodzinną przerwę właśnie na lotnisku w Wiedniu. No i następnie lot już tutaj do Splitu trwał tylko godzinkę. Jak widzicie, Chorwacja już tutaj pokazuje swoje wzgórza. Bardzo fajnie to wygląda, pomimo tego, że jest szaro i buro. No i w ogóle powiemy Wam, dlaczego tu się znaleźliśmy w tym okresie. Ponieważ dostaliśmy propozycję pewnego projektu e, z łódkami, które nazywają się Parker Boats. Dostaliśmy propozycję jako modele, kitesurferzy, sportowcy. Zaproponowano nam właśnie zrobienie takiej sesji zdjęciowej i wideo promo. Stwierdziliśmy, że to jest super inicjatywa i fajna akcja. My lubimy aktywne rzeczy, lubimy nowe miejsca, więc jak najbardziej e, byliśmy chętni. No i właśnie w tym momencie udajemy się do taksówki. Mamy już tutaj zabukowany hotel na ten cały okres. No i dodatkowo z racji tego, że już w tej Chorwacji jesteśmy, no to poprosiliśmy, żeby bilety powrotne nam troszeczkę przesunęli, więc pozwolimy sobie, żeby zostać tutaj kilka dni dłużej i Chorwację pozwiedzać. Siemanko, jesteśmy...
Siema w pierwszy dzień.
<laughs> Słuchajcie, ja już jestem po makijażu, jak widzicie. Albo i nie widzicie, może nie widać, bo to miał być taki make-up no make-up. E, idziemy właśnie tutaj na łódkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak wygląda nasza łódka na dzisiaj. Z racji, że miało być brzydko, a jest bardzo ładnie, jeżeli chodzi o pogodę, no to plan jest taki, że wypływamy i będziemy robić nagrywki dzisiaj z wody. Także ja właśnie przyszłam, żeby się przebrać w strój. Pierwsze mamy ujęcia na słupach. Niestety mamy sprzęt kajtowy, ale nie mamy wiatru.
Tak, ale tak jak widzieliście, wczoraj była bardzo brzydka pogoda, dzisiaj rano też była bardzo brzydka pogoda, więc wszystko zostało przełożone na później. No i okazało się, że słońce zaczyna się przebijać, także zmieniamy totalnie plan, który w pierwszej wersji był ustawiony na sesję w mieście. W tym momencie wbijamy się na łódkę, no i będziemy robić ujęcia z łódki.
Dokładnie. No i tak jak Wam wspominałam, może to przypadek, ale wszędzie, gdzie nie jedziemy, jest, robi się słonecznie. Także ja się bardzo cieszę, bo ja lubię, jak jest ciepło.
Przypadek? Nie sądzę.
<laughs>
I patrząc wczoraj na prognozę, bardzo nastawialiśmy się na to, że będzie brzydko i zimno, a dzisiaj ta pogoda naprawdę nas pozytywnie zaskoczyła, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Robimy ostatnie tutaj poprawki, jeszcze musimy Daniela przygotować, no i myślę, że za około pół godzinki już będziemy ruszać na nagrywki, więc zabierzemy Was ze sobą.
Tak, także pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, dać łapkę w górę, jeśli wam się to podoba, no i bądźcie z nami.
No i jesteśmy już zapakowani na łódki. Jak widzicie, tutaj jest nasza ekipa operatorów, fotografów. Tutaj mamy modeli, tu mamy Julkę, która nas pięknie tu maluje. Tu mamy y, pana kapitana, tak? Dobrze mówię? Chyba tak.
No czułe, czułe to.
<laughs> Tu mamy kolejną panią modelkę. No i Daniela modela sternika, proszę bardzo. No i zobaczcie, jaka tu jest piękna, turkusowa woda, jak słoneczko wychodzi. Jest lazur, jesteśmy pomiędzy takimi dwoma wysepkami. Te wszystkie wysepki tutaj wyglądają podobnie, ale jeżeli chodzi o tutaj Chorwację, to naprawdę ma to taki fajny klimat. Te wzgórza, te kamieniste plaże, więc na pewno jak będziecie sobie kojarzyć Chorwację, to właśnie nie z takich rajskich piaszczystych plaż, ale z rajskich kamienistych plaż ze wzgórzami. Daniel, jak ci się prowadziło?
Nie no, rewelacja. Już pytałem, ile taka łódka kosztuje. Akurat w tym, w tym wydaniu, w tej opcji no około pięćset tysięcy złotych. Także mamy na co zbierać.
Tak, tutaj właśnie dzięki Parker Boats mamy możliwość popływać i pozwiedzać te rejony Chorwacji z wody. Jak jest słońce, to jest cudownie, a jak zachodzi, to jest chwila grozy, bo robi się troszkę zimno. Dla mnie Chorwacja super. Jeszcze jak jesteście na wodzie, jeszcze jak jest ta lazurowa woda, to ja jestem zachwycona. A wy?
Nawet bez wody jestem zachwycona.
<laughs> Tak, tutaj chłopaki troszeczkę mnie przeczołgali, bo kazali mi wskakiwać do wody dla
Bez moczenia się.
Na główkę!
ujęcia. Cały, cały czas skakałem na główkę. No i powiem szczerze, że ta woda była dosyć orzeźwiająca. Także było ciekawie, tak. Zdecydowanie się obudziłem, już nie potrzebuję drugiej kawki. Dobra, jakby tego było mało, jeszcze zaproponowali mi, żebym wskoczył do wody i popływał na wake'u. Także w tym momencie Cyprian pierwszy raz siedzi za sterami motorówki, a ja przygotowuję holkę do wake'a po to, żeby na tym wake'u troszeczkę popływać. No niestety nie mamy wiązań wakeboardowych, będę pływał w strapach, ale czego się nie robi dla dobrych ujęć.
Tak, z racji, że nie ma wiatru, no to jest wake. Ja dzisiaj mam szczęście, trochę mi się upiekło, bo ja do wody wchodzić nie musiałam, ale za to popływaliśmy. Jesteśmy tak naprawdę tutaj od godziny jedenastej już na wodzie. Zaraz mamy godzinę Wow, już mamy siedemnastą jedenaście, więc jesteśmy cały dzień tutaj na wodzie. E, już wszyscy zgłodnieli, więc mam nadzieję, że te wake'owe strzały Daniela pójdą po prostu idealnie. I zaraz pojedziemy na naszą obiadokolację. Karola też już w swetrze siedzi.
Tak, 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 tak. Ja już jestem gotowa, żeby jeść.
Tak, mamy jakieś tam osiemnaście stopni, więc to też może się wydawać, że jak świeci słońce, to jest lampa. E, ale jak wieje i pływacie łodzią, to jednak ten wiatr wtedy jest e, dużo bardziej silniejszy, no i chłodniejszy. Daniel już się psychicznie widzę, że nastawia.
Dawno nie pływałem za motorówką. No i mam doświadczonego kapitana.
Skipera. Dasz radę.
Najważniejsze jest to, żeby nie urwał mi rąk. No zresztą sobie poradzi.
Trzymajcie kciuki.
Tak, ja, ja będę pilnować, żeby nie urwał. Cyprian nam tu już trzyma holkę, żeby podać Danielowi. Daniel ma patent, żeby się nie zmoczyć i nie zmarznąć.
Dzięki.
Uważaj na silnik.
Tak, bardzo ważna sprawa, żeby lina y, nie weszła w śrubę, nie?
Tak. Jak możesz, to tam mu podawaj boczkiem. A my tutaj będziemy płynąć w tych, wzdłuż tych pięknych skał
I przy starcie też zdecydowanie.
w stronę słońca. Chłopaki już są przygotowani ze sprzętem.
Tutaj zawsze Cyprian jakby co.
Też nie robimy teraz dużo takich nagrywek właśnie z GoPro na vloga, ale to właśnie dlatego, że tym razem to my jesteśmy modelami, a nie z tej drugiej strony kamery.
Jak już lina będzie napięta, to możemy startować.
Więc chłopaki mają tyle sprzętu, także my tutaj musimy chować wszystkie telefony i kamery, żeby właśnie zrobić dobre nagrywki.
No, uwaga.
Także pokazujemy wam tylko urywki z tego, co tu właśnie robimy. Daniel właśnie startuje. Daniel sobie super rozkminił sprawę, dlatego że usiadł na drugiej naszej mniejszej łódce na sucho, wziął tylko holkę do ręki, czyli tą rączkę. No i bez zmoczenia się po prostu ruszył. Zobaczcie, jak fajnie mu idzie. Pięknie to wszystko wygląda i te skały. Tam właśnie na tej łódce są operatorzy i fotograf. No a tutaj właśnie Daniel i nasza ekipa modeli, czyli my, Cyprian tutaj za kierownicą super sobie radzi. No i Karola kibicuje.
Tak.
Także naprawdę mamy fajną teraz akcję dokładnie na zachód słońca, także naprawdę jest pięknie. Daniel chyba też będzie zadowolony, bo on właśnie takie rzeczy lubi. Gdzie was dzisiaj zabieram? Sama jeszcze nie wiem, ale jak dopłyniemy, to wam pokażę. Jesteśmy właśnie po sesji zdjęciowej. Dopłynęliśmy na taką e, miejscówkę, która nazywa się Hvar.
E, tutaj powiem Wam, że jest bardzo uroczo. Te wszystkie uliczki są przepiękne. E, mieliśmy możliwość w kilku uliczkach się poprzemieszczać, porobić sobie fotki. E, no i oczywiście jesteśmy tutaj, żeby zrobić materiał e, dla firmy Parker Boats, e, więc super jest to, że mamy też możliwość bycia tymi głównymi rolami na ujęciach, e, które na pewno też Wam pokażemy. E, no i słuchajcie, tak jak widzicie za nami te widoczki są po prostu obłędne. Ja się czuję jak w jakimś filmie. Jeszcze do tego mamy tą łódkę motorowodną, e, także jakby ktoś nas wyjął z jakiegoś po prostu filmu, z takich grecko-włosko-chorwackich wysepek. My teraz idziemy na łódkę, musimy zrobić moment wpływania do portu, więc uciekamy, bo jeszcze na nas czekają i za chwilkę się widzimy.
Tak, a wy bądźcie dalej z nami.
Dobra, jestem przygotowana, możemy wsiadać na łódkę.
Ale jest pięknie! Robimy właśnie ostatnie nagrywki przy zachodzie słońca. E, daję chłopakom inspirację, bo oni już totalnie nie mają pomysłów.
Zobaczcie, tak właśnie kończymy dzisiejszy dzień nagrywek. To już drugi dzień i ostatni. Byliśmy też dzisiaj cały dzień na wodzie. Właśnie robimy ostatnie strzały. No i będziemy wracać do naszego miasteczka na obiad, kolację. Także tak to wygląda. Tak wyglądała nasza praca weekendowa. Nic, tylko w ten sposób pracować. No jedyny chyba mankament tego to jest to, że zmarzły mi stopy. Nie wiem jak wy i że jesteśmy głodni.
Głodni. My podobnie, tak.
<laughs> Nic, tylko takie pracy mieć. Także z zachodem pięknym kończymy nasz cudowny dzień i idziemy wspólnie zjeść.